Bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystość bieli i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Te słowa grały dziś w duszach, w sercach naszych bohaterów w 1920 roku. Te słowa poety, wspaniałe słowa poety, które odnoszą się i do krzyża, o którym wspomniał ksiądz arcybiskup, bo przecież tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Do orła i do wspaniałych naszych barw biało-czerwonych. To oni wtedy za to umierali, ale też walczyli o to, żebyśmy w tej chwili mogli swobodnie mówić o tym, że jesteśmy Polakami. Tutaj właśnie na naszej ziemi, na ziemi sokólskiej. Musimy pamiętać o naszych bohaterach, tych wielkich bohaterach, tych dowódcach, jak generał Skierski czy Rydz-Śmigły, którzy przecież poprowadzili tutaj tą ofensywę tej bitwy niemeńskiej, czy wreszcie nasz wielki wódz Józef Piłsudski, czy Andrzej Galica, no, wybitny Podhalańczyk, wybitny góral, który poprowadził przecież całą ofensywę po 20 września. Ale nie reprezentowalibyśmy nas, Sokólczan, nie bylibyśmy godnymi reprezentantami, gdybyśmy nie pamiętali o tych naszych, tych, którzy tutaj umierali. Niejednokrotnie cywilach. Szukałem, długo nie musiałem szukać właściwie. 13 września 1920 rok. Wykaz mężczyzn ze wsi Zaśpicze, podsokólskiej wsi, zamordowanych przez bolszewików przy wsi Nomiki. W dniu 13 września, dokładnie 100 lat temu umierali, 1920 roku. Rolnik Justyn Puszko, wiek 22 lata. Antoni Tryzna, 28 lat. Feliks Puszko, 29 lat. Władysław Taudul, 42 lata. Władysław Puszko, 43 lata. Adolf Wróblewski, 48 lat. Maciej Bajko, 52 lata. Maciej Tryzna, 53 lata. Jan Filipowicz, 66 lat. Bestialsko zamordowani za to tylko, że byli Polakami. Za to, że wspierali jako cywile żołnierza polskiego walczącego o nasze tutaj tereny. O to, żebyśmy dzisiaj mogli wolnym powietrzem oddychać. Bardzo dużo wspominamy też, szanowni państwo, o naszych wspaniałych góralach, Podhalańczykach. Ale właśnie w granicach 13 września, tak się akurat zbiegło, Legioniści, którzy szli, też o tym manewrze wspominał ksiądz arcybiskup, szli na Litwę po to, żeby z boku uderzyć przegrupowujące się armię generała Tuchaczewskiego. Oni szli na Litwę, ale musieli po drodze stoczyć bój z bolszewikami. I stoczyli go w Nowym Dworze i w Sidrze. I zginęli tam. Podporucznik Dmochowski Kazimierz, Gąsiorek Józef plutonowy, Kozik Tomasz szeregowy, Kupryński Stanisław szeregowy, Kurowski Stanisław plutonowy, Łańcucki Bolesław szeregowy, Purzycki Kazimierz starszy szeregowy, Rumowski Bronisław szeregowy. Przepraszam, drodzy Państwo, że zająłem Państwu czas tymi nazwiskami, ale musimy pamiętać o naszych bohaterach, nie tylko o tych głównych dowódcach, ale również o tych, którzy szli w bój lub też byli cywilami wspierającymi naszych wielkich bohaterów. Cześć i chwała bohaterom. Wszystkiego najlepszego.